Pogromcy demonów od pokoleń nieustannie walczą przeciwko demonom, wykorzystując ich największą słabość, czyli podatność na promienie słoneczne, które dla krwiożerczych istot są śmiertelnym zagrożeniem. Jednak ostatecznie przewaga za dnia na korzyść walczących z demonami nie byłaby tak znacząca, ci najpewniej dość szybko zostaliby zdziesiątkowani, gdyby nie organizacja zrzeszająca ludzi do walki z demonami. Ponieważ ogromna część wiedzy przepadłaby bezpowrotnie i nie byłoby odpowiednio wykwalifikowanych szermierzy poza pojedynczymi przypadkami geniuszy, którzy szybko mogliby stracić życie w świecie, gdzie ostatecznie demony przewyższają ich pod względem zdolności do regeneracji, siły oraz wytrzymałości. Dlatego tak ważnym było zapewnienie sobie innej przewagi, zwłaszcza w wywiadzie i ukrywaniu kluczowych siedzib i sektorów należących do organizacji, tym bardziej, że najsilniejsze demony jak dwunastu Kizuki także sprawnie przekazywały między sobą informacje i co więcej, w pewnych przypadkach mogli to zrobić nawet tuż przed swoją śmiercią, zawiadamiając króla demonów Muzana o kolejnych krokach, jakie poczynią ich przeciwnicy. Z tego powodu rodzina Ubujaśki odpowiedzialna za korpus pogromców demonów przez pokolenia obmyślała kolejne strategie oraz przekazywała wiedzę dalej, aby przeciwdziałać krwiożerczym istotom, i to mimo, że ich rodzina zmagała się z chorobą nazywaną również klątwą, przez którą członkowie tego klanu rodzili się ze słabymi ciałami oraz młodo umierali. Mimo tych przeciwności rodzina Ubujaśki przetrwała i dzięki swoim ogromnym umiejętnościom przywódczym, zgromadzonemu bogactwu oraz zdolnościom do przewidywania zdołali przewodzić pogromcom demonów przez setki lat, aż wreszcie rozwinęli się do poziomu, jaki znamy z anime, gdy obrońcom ludzkości przewodzi Kagaya. Na przestrzeni serii możemy zauważyć, że wszystkie sektory organizacji walczącej z demonami są niezwykle istotne, od dość wszechstronnego wsparcia, jakie stanowią Kakushi, czy to jako przewodnicy, sprzątacze pola bitwy, lub drobna pomoc medyczna, czy wreszcie rezydencja motyli, bez której wielu szermierzy nie powróciłoby nigdy do służby, tak raczej śmiało możemy uznać, że najbardziej kluczową częścią organizacji poza siedzibą główną jest wioska mieczników zamieszkiwana przez wykwalifikowanych kowali, którzy zapewniają niezbędny oręż do walki z krwiożerczymi demonami. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami głównie z wyemitowanych odcinków anime, w tym trzeciego sezonu. Dość szybko możemy zaobserwować, że o specjalnej wadze wioski mieczników świadczy już sam sposób, w jaki została ukryta przed świadomością demonów, a nawet większością szermierzy i to także tych z najwyższą rangą, czyli filarów. W końcu, żeby dostać się do wioski, podróżujący muszą mieć zasłonięte oczy i uszy, a niekiedy, jak w przypadku Tanjiro, także nos, żeby nawet wyjątkowo uzdolnieni nie mogli ustalić konkretnej trasy. Co więcej, cała podróż odbywa się z pomocą kakusi wspomaganych przez wrony, którzy przy kolejnych odcinkach drogi są zmieniani, co tyczy się także samych ścieżek, żeby zachować poufność trasy. I chociaż końcowo nie wiemy, kiedy wioska mieczników dokładnie powstała, tak zakłada się, że istnieje już ponad trzysta lat i o ile także nie wiemy, czy jest to pierwsza wioska mieczników, jaka powstała, Tak możemy zakładać, że od założenia organizacji lokalizacja ulegała zmianie, tym bardziej, że później dowiadujemy się, że korpus pogromców demonów przygotował wiele opuszczonych wiosek, żeby na wypadek odkrycia i położenia możliwym było przeniesienie rzemieślników oraz najważniejszych rzeczy i jak najszybsze wznowienie prac. W końcu gdyby rzemieślnicy nie mogli dłużej pracować, organizacja utraciłaby nie tylko dostawę nowego zaopatrzenia dla wojowników, ale także nie konserwowaliby starego wyposażenia, przez co wkrótce oręż niezbędny do walki z demonami z czasem byłby niezdatny do użytku, ponieważ nie byłoby nikogo, kto mógłby go naprawić, a każdy kolejny złamany miecz przybliżałby króla demonów do wygranej. Jednak nawet obecnie, gdy rzemieślnicy nieustannie pracują nad tworzeniem dopasowanego oręża dla każdego pogromcy demonów, jako korpus nie mogą sobie pozwolić, by nie dbać oraz nieumiejętnie wykorzystywać miecze Nichirin. Wszystko przez specyficzny i długi proces ich wytwarzania, ponieważ poza kowalskimi umiejętnościami do obróbki metalu oraz dopasowania go do użytkownika, koniecznym jest użycie surowca skąpanego przez cały rok w słońcu, a zatem taką rudę trzeba wydobyć oraz przetransportować z najwyższych górskich szczytów. Przy tym nawet mimo tak rygorystycznych wymogów dotyczących zastosowanego metalu, by pozbawić demona życia, ostrze musi być zawsze wymierzone w szyję tych potworów, ponieważ w innym wypadku mogą się zregenerować. Natomiast zgodnie z tym, inny surowiec niezdolny do pochłaniania promieni słonecznych byłby całkowicie nieskuteczny przeciwko krwiożerczym potworom. Można powiedzieć, że tak jak pogromcy demonów poświęcają całe życie, by walczyć z demonami i doskonalić szermierkę, tak kowale z wioski mieczników całe życie poświęcają, by doskonalić swoje rzemiosło, żeby zapewnić szermierzom jak najlepszą i najlepiej wyważoną broń, a swoim następcom wiedzę. W rzeczywistości miecznicy pracujący dla organizacji są bardzo mocno przywiązani do tworzonej broni, co widać po ich dość niecodziennym zachowaniu, gdy na przykład oręż ulegnie uszkodzeniu i tak na przykład Hotaru Haganezuka, odpowiedzialny za broń Tanjiro, był niezwykle zdenerwowany, kiedy stworzona przez niego katana została uszkodzona, ale też znacznie bardziej spokojny w takiej sytuacji kowal przydzielony Inosuke był niezwykle wzburzony, gdy szermierz z założoną głową dzika przy użyciu kamienia wyszczerbiał katanę, tworząc z niej ząbkowane ostrze. Jednak poza swoim często dość dziwacznym zachowaniem, kowale z wioski mieczników traktują swoje zadanie bardzo poważnie i nawet najbardziej temperamentny Hotaru, który po czwartym uszkodzonym mieczu napisał do Tanjiro złowrogi list, że już nigdy nie wykona dla niego katany, w rzeczywistości zdawał się przejmować jakością swojego rzemiosła i przez cały ten czas ciężko trenował w górach, aby wykonać dla młodego pogromcy demonów lepszy miecz. A wreszcie, gdy w jego ręce wpadło zardzewiałe ostrze sprzed trzystu lat, Hotaru w pocie czoła przez trzy dni i trzy noce polerował ostrze, A metoda, której do tego używał, znana jest wśród mieszkańców wioski jako dość niebezpieczna, ponieważ zdarzało się, że kowal mógł przez to stracić życie. Końcowo Hotaru był tak oddany i pochłonięty udoskonalaniem katany, że nawet atakowany przez demona i tracąc oko, nie stracił swojej koncentracji, a nawet po tak długiej pracy nad tym ostrzem mężczyzna wciąż uważał je za niedokończone, natomiast charakter Hotaru w dalszym ciągu nie uległ zmianie, jeśli chodzi o jego wybuchowość i dalej zdarzało mu się grozić Tanjiro. Natomiast poza przywiązaniem do rzemiosła, osoby mieszkające w wiosce mieczników wykazywały się wszechstronnością i tak poza zwykłymi katanami byli w stanie stworzyć miecz Nichirin zachowujący się jak bicz, falujące ostrze odpowiednio wyważone i połączone łańcuchem tasaki, czy nawet dwulufową strzelbę, z której korzysta Genya. Zaś poza licznymi odlewniami i warsztatami, wioska mieczników stanowi także dom dla pracujących tam rzemieślników, którzy po pracy mogą zrelaksować się w prozdrowotnych, gorących źródłach. Możemy też uznać, że jedną z tradycji podczas odwiedzin w wiosce mieczników jest złożenie hołdu wodzowi w dowód uznania za wykonywaną pracę, bo ostatecznie to on odpowiada za przydzielanie rzemieślników dla szermierzy. Jako podstarzały mężczyzna zdaje się on jednak bardzo cieszyć z tego przywileju i poniekąd nadużywa swoją władzę, ponieważ kazał Tanjiro podczas ukłonu dotknąć głową ziemi. Ale z drugiej strony, jako przywódca kowali, jest on osobą, która bardzo rzadko opuszcza wioskę, więc najpewniej potrzebuje takiego poczucia bycia podziwianym. Zresztą moim zdaniem dziwactwo mieszkańców wioski mieczników poza elementem humorystycznym można wytłumaczyć właśnie tym, że większość z nich przez całe życie praktycznie nie opuszcza wioski i żyje tylko wśród podobnych sobie, a tylko nieliczni, jak na przykład Hotaru, mają przywilej bezpośredniego dostarczenia wykutej broni pogromcom demonów. Natomiast przez to, że miecznicy czasami odwiedzani są przez pogromców demonów, zmuszeni są zawsze nosić tradycyjne japońskie maski, które mają zapewnić im anonimowość, ale także w pewien sposób utrudnić ich wyśledzenie podczas dostaw broni i rozpoznania nawet przez kakusi. A jest to kluczowe szczególnie w przypadku, gdyby któryś z pogromców demonów sam stał się demonem i wydałby te informacje krwiożerczym istotom. Jednak to nie wszystko, ponieważ nawet w codziennych sytuacjach demony ukryte wśród ludzi mogłyby pozyskać wówczas niezbędne informacje i no cóż, pozbyć się zagrożenia. Niestety ostatecznie nie znamy zbyt wielu szczegółów, jeśli chodzi o przeszłość wioski, ale możemy uznać, że pewne umiejętności wśród kowali podupadły, zwłaszcza jeśli chodzi o lalki treningowe i tworzenie skomplikowanych mechanizmów, bo o ile nic nie wskazuje, by istniało ich więcej, tak rodzina Kotetsu około trzysta lat temu zbudowała manekina treningowego na podstawie legendarnego użytkownika Słońca Yoriichiego. I mimo sporej wartości takiego treningu, lalka bojowa nie była przez dłuższy czas używana, a wkrótce także wiedza, jak ją konserwować i naprawić w razie awarii, przepadła po nagłej śmierci ojca Kotetsu. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.